Przełom. Tutaj trochę prościej. Nie pchaj się tu na mnie. No i co? Co teraz też?
Tak.
Już dzwonię do mojego kolegi hodowcy, zaraz co on powie.
Ogon podniosła.
Co, robi zdjęcia też?
Filmuje.
Ale nie, klacz co robi?
Ogon podniosła.
Tylko?
No i łypie.
No, śmieje się.
Jak tam Waldemar? Tyły? Łypie?
Pracuje, pracuje, tak.
O. Nie odbiera. O, siodło mi nie gryź. Siodło nie wolno mi gryźć, ty. No cześć. Słuchaj, jestem tutaj u tego... Co? No grzeje się, no co robi? Nie wiesz co robi, oj ty kurde. Ty śpisz? No drewniana, no chce konia, no łypie, ogon podnosi. No to strasznie drewniana, przyjedź zobacz. No nie leje. No jak lipa, no to musi lać, to jest młoda kobyła. Będzie lała. No. No. Co ja będę skubał? U ojca byłem też tak pokazała raz i ona na pewno by teraz... Dobra, słuchaj, ja ci dzwonię, bo nie wiem, czy nie mogę dodzwonić, tam by najwyżej zawiózł do niego, nie wiem czy on tego ogiera miał, tylko tego przywieźć. Od Araba jakiegoś dzisiaj, ale nie wiem czy on przywiózł, czy on nie przywiózł, nie mogę się dodzwonić. Wczoraj wpadł i wypadł i ogiera przywiezie, ale z nim się też dogadać. Chyba żeby do Białki jechać, ale to dzisiaj i tak już chyba nic z tego. Bo wiesz, jakie tam jest podejście. No. To jutro by trzeba było. No. Też pojechał i przyjechał, się wkurzył, mówił. No. Chyba że tam zawieźć, ale on tego ma konia niepuszczanego jeszcze siwego swojego. Kij tam puściłby tym na razie, ale to on też niepuszczany, to też będzie wiedział od dupy strony. No, tak, tak. To ja będę czekał, aż ona się rozkraczy. Tylko wiesz, chce, a się boi, wiesz jak to jest. Pierwszy raz, no to co ci będę tłumaczył. A, to każda. To chodź, rozkraczysz. Kurde, meszka ja tak ścięła, bo krew. Skąd się? Meszki gryzą, no. Czekaj, stój, stój, stój.
Stój!